Witajcie moi drodzy. Dzisiaj będzie dosyć wyjątkowa sytuacja, z racji tego, że to nagrywam na bieżąco. Jest piątek, będzie dzisiaj podcast o yy, kryzysie na rynku matrymonialnym, ale też postanowiłem sobie na szybko wrzucić taką informację, bo to jest dosyć świeże i czekałem poniekąd na rozwój akcji w ciągu ostatnich dwóch dni, dlatego chcę się teraz odnieść. O co tutaj chodzi? Zapewne dużo osób słyszało o piwie z Mentzenem, tak? Chodzi o tam wydarzenie, gdzie Sławomir Mentzen jeździ sobie po największych e, miastach, w zasadzie stolicach województw, mm, w jakichś większych lokalach, piją sobie piwo, gadają o podatkach, o działalnościach gospodarczych i tak dalej, i tak dalej, nie? Na przykład w zeszłym roku było to, zdaje się, pub Podanie na ulicy Bułgarskiej, tam gdzie jest stadion Lecha. E, w tym roku miał to być nocny targ towarzyski. Ale co się stało? Może przeczytajmy sobie na, na oficjalnym profilu Mentzena. W najbliższą sobotę miałem być na piwo z Mentzenem w Poznaniu. Niestety przed chwilą otrzymałem informację, że nocny targ towarzyski, w którym impreza miała się odbyć, odmawia wykonania naszej części, naszej umowy i udostępnienia nam miejsca, ponieważ mam prawicowe poglądy. O tym za chwilę. To już drugi taki przypadek w Poznaniu w ostatnich dwóch miesiącach po Uniwersytecie Ekonomicznym. Chodziło o tam e, chyba sympozjum odnośnie doradztwa podatkowego, teoria a praktyka, w którym Mentzen miał być prelegentem. Ale o tym też za chwilę, jak bardzo U E P sobie tym strzelił w kolano. Co ciekawe, w innych miastach nie mam takich problemów. Po, ludzie poza Poznaniem zachowują się mniej parszywie. Tutaj mam trochę problem, mm, ponieważ nie wszyscy w Poznaniu. Inaczej, mm, nie przyszywajmy łatkę tych parszywych zachowań do wszystkich poznaniaków, tak? Bo to, że firmy mm, wolą zdawać się na lewicowców, czy nawet yy, władze Poznania, to nie oznacza, że chociażby mieszkańcy mm, są lewakami, tak? Warto móc to rozróżniać, ale o tym później. Nie będę już pisał, co sądzę o takim podejściu, gdyż najpierw, yy, gdy najpierw się kogoś zaprasza lub zgadza na przeprowadzenie wydarzenia, a potem odwołuje się to z powodu poglądów politycznych. Szkod. E, szkoda czasu na wyzłośliwianie się, czy wytykanie lewicowym oszołomom ich hipokryzji, zakłamania, braku elementarnej e, przyzwoitości. Moja ekipa nie ma w tym momencie e, pomysłu na alternatywne miejsce. Jeżeli ktoś ma jakikolwiek pomysł na dobre miejsce, ma kontakty, proszę o wiadomość. E, jeśli nic się nie uda znaleźć, będę niestety musiał odwołać swój przyjazd do Poznania w tym roku. Szkoda. No i tutaj tak wygląda. I powiem tak, je, jeżeli chodzi o sytuację z Mentzenem, to nie są jedyne. Powiem taki krótki przykład. Było swego czasu Ofensywa Konfederacji. Też było odbywało się w Poznaniu. Bazowo miało to się odbywać w sali konferencyjnej hotelu Altum. Ale okazało się, że na kilkanaście godzin przed rozpoczęciem mm, odwołali im rezerwację i musieli na szybko znaleźć inne miejsce. Znaleźli jakąś tam salkę i tak dalej, ale było bardzo ciężko. Tak więc, no. Mm, tutaj w, tak pokrótce, nie? Co do, co do U E P u. Mm, nie wiem, czy gdzieś tutaj będzie... O! Mamy to. Chodzi mi o to oświadczenie. Drodzy Państwo, w ramach piętnastej majówki podatkowej organizowanej przez Studenckie Koło Naukowe T A X wykład Doradztwo podatkowe, teoria a praktyka pana Sławomira Mentzena nie, obej- nie odbędzie się. Abstrahując od wartości merytorycznej wykładu, Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu kieruje się w działaniu wartościami, które nie licują z poglądami prezentowanymi przez pana Mentzena. I nie muszą. W misji, wartościach i wizji, które przyświecają całej społeczności uniwersytetu, są jasno sprecyzowane. Otwartość na drugiego <laughs> człowieka. Rozumiecie to? W dwóch akapitach sobie zaprzeczyli. No, odpowiedzialność za nie tylko jakość edukacji, ale również naszego otoczenia i rozsądek w działaniu. To dlaczego U E P jest przesiągnięty lewacką propagandą? Na tyle, że swego czasu była afera z pewną profesorką, która ma właśnie prawicowe poglądy i miała swego czasu spore problemy, zanim została wyrzucona. Tak więc y, nie róbmy sobie tutaj y, takich jaj, ok? O, głoszone przez pana Sławomira Mentzena poglądy stoją w sprzeczności z tymi wartościami. Ale jakie wartości? Skłonności do wolnego rynku? Przecież mówiliście tutaj o y, otwartość na drugiego człowieka. No wolny rynek to jest swego rodzaju otwartość. Tak? Jak najmniejsza ingerencja państwa w prywatne sprawy. No to też jest jeden z poglądów Mentzena, także o co tu chodzi, nie? Dlatego też zdecydowaliśmy się usunąć jego wystąpienie w ramach wydarzenia organizowanego yy, przez koło naukowe. Dodać należy, że pomysł zaproszenia pana Mentzena jako prelegenta nie był inicjatywą władz ani pracowników, a jedy- jednego z organizujących wydarzenie i układających jego program yy, studentów. To tak, yy, abstrahując od wartości merytorycznej, innymi słowy, w dupie mamy wartość merytoryczną, dla nas się liczy poglądy polityczne. Druga sprawa. Jesteśmy otwarci, ale jednocześnie, yy, ale jednocześnie nie na, nie na prawicowe poglądy. Jasno pokazali, w którym kierunku idzie U E P. Tak? Tak więc yy, miejcie to proszę na uwadze.
Ale jak to oczywiście... <clears throat> Oczywiście tutaj uważam, że Mentzen słusznie e, ocenił tę kwestię, czyli oświadczenie więcej mówi o uczelni niż o mnie. Nie bardzo też wiem, jak ma się to do webinaru o podatkach. Tradycyjnie w takich sytuacjach informuję, że webinar i tak się odbędzie w zaplanowanym czasie. Zrobimy go u mnie na Facebooku. I wiecie, co się okazało? Że małe wydarzenie, gdzie pojawiłoby się, nie wiem, może około sto osób, zakładając, że mogłyby przyjść osoby z zewnątrz, zrobił webinar online, na który zjawiło się sześćdziesiąt tysięcy osób. W tym przypadku zrobili reklamę. Druga sprawa. Hmm, tutaj, nie? Zachowują się mniej parszywie. Czy tutaj będzie coś wspomniane o tym? Nie, to jest tylko przekazane. Akurat e-Poznań jest w miarę obiektywnie, nie przekazuje jakiejś żadnej opinii, tak? O, i tutaj jest właśnie odpowiedź Nocnego Targu Towarzyskiego, tak? <clears throat> Podał, że w harmonogramie znalazło się poprzez błąd komunikacyjny. W dużym skrócie, generalnie jesteśmy od wesołych piosenek z głośników i lania zimnego piwa, a nie od polityki. Ale nie będziemy pozwalać na organizację eventów, gdzie jest cień szansy, że będą propagowane poglądy uwsteczniających nasz kraj i ludzkie poczucie godności. To dlaczego na miejsce Mentzena zaprosiliście Maję Staśko? W takim razie? Hmm? Przecież tutaj mamy regresywną lewaczkę. I nie mówię o, i nie mówię o tym, że każdy lewicowiec ma takie odklejone poglądy, bo sam jestem, sam jestem centro, centrolewakiem. Ale ona to już ma taki apogeum w sobie, że to jest niepojęte. Zresztą dużo miałem nawiązań odnośnie Mai Staśko, więc powinniście wiedzieć, jakie ja mam do niej podejście. Jest odklejona. Nie zgadzamy się z nimi i mamy prawo się nie zgadzać. Tak, to prawda. <clears throat> Na organizację takich rzeczy <clears throat> u nas chyba. I może mimo, że nie jest to super biznesowy ruch, to mam nadzieję, że przesieje na naszym terenie chociaż trochę pełnych nienawiści osób. <clears throat> No to już wiemy, że właściciele są... No to mamy już tutaj informację, że jest to nic innego jak kolejna lewacka firma. Co ciekawe, yy, ale dobra. Chrzanić to, jakie oni mają poglądy, tak? Ale co się wtedy stało? Dużo sympatyków Mentzena, mówiąc wprost, yy, po prostu stwierdziło, że tak być nie może. Wystawili na Google sporo jedynek z podpisem, że są, niesłow- że są niesłowni i tak dalej. Czasami niektórzy się też odkleili, mówiąc, że tam wiecie, prawilna jedyneczka dla pana Mentzena, w imię pana Mentzena i tak dalej. Nie? Czyli tutaj już taka odklejka typowa, fanatycy, tak?
I jak to postano- i do czego postano- jak postanowił podejść do tego nocny targ towarzyski? Hmm. Sprawdźmy. W sumie nie do końca świadomie, ale wyszedł z tego świetny trolling. Warto było. Pozdra- pozdrawiamy parszywcy z Poznania. Co tutaj się dzieje? Odwołane imprezy po wcześniejszych ustaleniach dzień przed to bardzo nieeleganckie zachowanie. I to jest prawda. Niestety nie dotrzymują umów. Podejrzewam, że chodzi tutaj o y, to. Y, odmawia wykonania naszej umowy. Pytanie, czy chodzi o oficjalną spisaną umowę, czy chodzi o umowę ustną, bo przypominam, w sprawie z Wardęgą jest coś takiego jak umowa ustna cywilnoprawna. Tak więc jeżeli coś takiego zaszło, no to być może, może się okazać, że nocny targ towarzyski może mieć niedługo srogie problemy finansowe. Ale wracając, sprawdźmy sobie inne. Trzeba dorzucić jedyneczkę za Mentzena. No właśnie to mówiłem, taka odklejka typowa, nie? Jedynka, oszuści. Tak, co tu jeszcze? No więcej tu nie ma. Tak? Tak więc widzicie, co tu się dzieje, nie? Nierzetelni, niedotrzymujący umów i brzydko tam pachnie. No to jest akurat już, to brzydko pachnie, to jest akurat odklejka. Ogólnie nocny targ towarzyski ma bardzo fajny klimat. To trzeba przyznać. Nie polecam. Brak tolerancji i śmierdzi zgnilizną. No przecież tu chodzi pewnie o lewacką zgniliznę. A przynajmniej ja to tak rozumiem. <laughs> Ale naz- ciekawe nazwisko, Piwowarski, nie? To jest takie śmieszne. Ale tutaj brak tolerancji, gdzie mówią właśnie o tolerancji, że nienawiści i tak dalej. Mm. Aha, o to im chodziło. Tfu na was pedały. Aha. Czyli tutaj chodziło o te... Yy, o te. No, czyli tutaj jest takie powtórzenie i tak dalej. Ale zobaczmy, Mentzen się tutaj odniósł. Jak komuś yy, narobi się na wycieraczkę, to nie jest to trolling, tylko chamstwo. Odwołanie imprezy, na którą się zgodziło, to nie trolling, tylko najkulturalniej rzecz ujmując kompletny brak profesjonalizmu. I to jest prawda. A to, że tutaj jest lista w zasadzie polityków i tak dalej. Michnika nie obsługujemy. Czarna lista w pubie Sławomira Mentzena z Konfederacji. No dobra. Sęk w tym, że jest pewna różnica. I teraz o co tutaj chodzi? Bo ja tam Mentzena traktuję neutralnie. Mam go w dupie osobiście, tak? Ale o co chodzi? Wyobraźcie sobie, że, mm, że chcecie zbudować sobie dom. Wynajmujecie firmę budowlaną, projektanta i tak dalej, i tak dalej. Projektant już dostarczył projekt, architekci budowlańcy już ten projekt dostali i tak dalej. Mm, jeszcze do tego mamy sobie jakieś, nie wiem, yy, mówią, że potrzebne są takie i takie materiały, kupujesz je, dostarczasz na miejsce i nagle dwa dni przed tym yy, oznajmia, oznajmia ci ekipa budowlana, że jednak nie podejmą się budowy, bo jesteś prawicowy. To jest na takiej zasadzie.
No przepraszam bardzo, ale inna emocja niż takie typowe wkurwienie by chyba raczej, e, chyba raczej każdy by coś takiego odczuł, tak? Także miejcie to, miejcie to na uwadze. A ludzie, którzy pierdolą, że to jest wolny rynek i tak dalej, no to sorry bardzo, poczekaj. Radio Meteor, nie wiem, z Poznań. O, właśnie tutaj. W Poznaniu to norma. Ofensywa Konfederacji też straciła na kilkadziesiąt osób przez spotkanie. Yy, yy, straciła, yy, sal, yy, straciła sa, aha, salę. Chodzi o to w hotelu Altum, nie? I patrzcie, wolny rynek działa tak, że, yy, że zrywa się umowy polityczne. No właśnie. Niby Nocny Targ Towarzyski powiedział, że nie ma tam żaden, nie było żadnej podpisanej umowy. Ale jest jeszcze coś takiego jak umowa ustna. Jeżeli to było nagrane, no to mogą mieć nie lada problemy. Ale zobaczcie, tutaj też ludzie, tutaj też ludzie od Mentzena się srogo odklejają. Jebać pyry. Nie pła- o właśnie, nie płacz, wolny rynek. Zarówno po stronie sympatyków, jak i przeciwników to tutaj już na Facebooku odnoszą się odklejeńcy. I efekt jest taki, że wyłączył możliwość, dalszy, możliwość dalszego komentowania. Innymi słowy, Nocny Targ Towarzyski w obawie przed nieprzychylnymi komentarzami wprowadził cenzurę. Podejrzewam, że tych komentarzy nieprzychylnych znalazłoby się więcej, tak? Mm. Ale, ale tutaj właśnie ten, ale to jest właśnie trafny komentarz. Najlepsza jest ta baza, która rewanżuje się fejkowymi opiniami na Google. One i tak zostaną usunięte, nie będzie to pierwszy przypadek. Tylko wiecie, w czym jest problem? Problem jest taki, że yy, Nocny Targ Towarzyski yy, zamknął opiniowanie na Google. Właśnie przez ten wysyp jedynek. Częściowo właśnie punktujących to, że wykazali się, że wykazali się niefajną, mm, niefajnym podejściem, a drugi po prostu taka typowa właśnie odklejka gimbaza, o której mówię tutaj. A co, yy, tutaj chciałem też między innymi przejść te komentarze, tak? Poczytaj komentarze osób, które miały podobno przyjść na twoją imprezę. Ty byś takich ludzi chciał w swojej firmie, bo ja bym yy, za próg mojej firmy nie wpuściła ludzi wyzywających innych od śmieci, świń, et cetera. No to jest prawda akurat. Mm. Próbowali podmałpować, że dzięki Sławkowi reklamę mają. No w pewnym sensie coś może w tym być, bo większość młodzieży w Poznaniu jest lewacka akurat. Jest akurat lewacka, tak więc yy, ten. No właśnie, tolerancja i wolność słowa. O, właśnie. To, to jest, naj, to jest, naj, to jest najbardziej yy, adekwatny, ironiczny komentarz ze wszystkich. <clears throat> Mm. Tylko najśmieszniejsze jest to, że teraz nie można ani ten, yy, nie można ani... Yy... A, tutaj, że jakaś gówna burza, szkoda tylko, że już yy, wyłączona. Yy... No, o tutaj. Mm, czy jak wynajmujesz salę na urodziny i właściciel ci ją wynajmuje i dzień przed imprezą dzwoni, że jednak to nie, yy, że jednak nie, to jest fair? Jeśli moi goście zachowują się jak banda chamów, obrażają wszystkich w koło i grożą innym oraz wykazują poglądy dyskryminujące ze względu na wiarę, kolor skóry, orientację. Powiem tak, nie spotkałem się, żeby, żeby ten, żeby widzowie, widzowie, ble, sympatycy, yy, czy to Konfederacji, czy ogólnie Mentzena byli właśnie jakimiś rasistami, czy coś tego typu. Powiem szczerze, prędzej ja osobiście widziałem to chociażby u Lewicy, gdzie nawet yy, Zandberg z Koniecznym wyszli w zasadzie na transfobów. Yy, widać to chociażby w PiSie, gdzie jak ktoś nie jest yy, fanatycznym katolikiem, to jest śmieciem. Yy, co tam jeszcze jest? No. O właśnie, ktoś tutaj podsumował. I tak w miłych słowach yy, opisujesz wyborców lewicy. Ja tutaj daję serduszko, bo to jest akurat prawda. Wyborcy lewicy są twoim zdaniem rasistami czy homofobami? Tak, są. Są. Bo jakimś dziwnym traf, e, bo jakimś dziwnym trafem, kiedy do grupy Stonewall przychodzi mm, jakaś osoba y, innej orientacji, to zawsze jest takie gadanie, że mają dużo spraw na głowie i trzeba czekać. A w tym czasie wypuszczają masę postów, akcji i tak dalej, y, które gówno znaczą. Mm. No właśnie, tu. A wyborcy lewicowi przeważnie, jak ktoś się z nimi nie zgadza z ich poglądem, to jest faszystą, ruskim onucem, nacjonalistą do tego, nazistą i tak dalej. No to yy, są prześladowcami katolików, więc to, to trochę rasizm. No tu się już ten cały Jakub Klupa, czy jak on się nazywa, odklejasz. <coughs> No. Tak więc no. Mm. O. Widzę, że, widzę, że dedukcja dla was coś strasznie trudnego, co? Najpierw zgoda i dzień, dwa przed wykonaniem yy, wypowiadają umowę, karma wróci do tęczaków. Nie wiadomo jacy są, ale poniekąd właśnie pokazali sw- yy, swoje prawdziwe ja. Powiem szczerze, no będzie miał ciężki orzech do zgryzienia. Niemniej jednak może w, może w ostateczności zadzwonią do pubu podanie, gdzie było w zeszłym roku i może coś będzie. Nie wiem, osobiście mam to w dupie, ale jestem ciekaw dalszego rozwoju sytuacji, ponieważ no będą, będą jaja.
Powiem szczerze, że to nie jest jeszcze zakończona sprawa, prawdopodobnie będą jaja, więc wyczekujmy tego. Ja już y, uszykowałem sobie popcorn, więc może być ciekawie. W każdym razie, jeśli chodzi o nocny targ towarzyski, to już nawet nie chodzi o to, czy nie wypowiedzieli. Powiem tak. Z punktu widzenia takiej firmy, zakładając, że nie lubimy po prostu Mentzena, tak? Zakładając, że nie lubimy Mentzena, a jest dosyć rozpoznawalną postacią, więc takie gadanie, że błąd komunikacyjny, to jest, zwyczaj, to jest zwyczajna wymówka. Żeby nie zwalić na to, że po prostu chcieliśmy odjebać chamstwo. Niestety tak to wygląda. W dużym skrócie. Jeżeli ja bym się nie zgadzał z czyimiś poglądami, to nie robiłbym takiego chamstwa na zasadzie najpierw się zgadzam, a pięć minut przed dwunastą odwołuję to, bo to jest chamstwo i bez względu na to, kogo ono dotknie, to jest zwyczajne skurwysyństwo i ja bym z kimś takim już więcej we współpracę nie wchodził. Po prostu. <clears throat> Tylko i wyłącznie. Dlatego ja swojego lajka odwołuję, jeżeli chodzi o nocny targ towarzyski. Druga sprawa. Mm, już pal licho, kogo to yy, mówię. Yy, druga sprawa. Podejrzewam, że to nie jest koniec sprawy, że Mentzen coś z tym prawdopodobnie zrobi. Co zrobi? No, powiem tak, fejkowe jedynki w większości już poszły, więc y, tutaj już nie ma co robić. Eee, jeżeli chodzi o kwestie związane z... Mm, jeżeli chodzi właśnie o to, że ten nocny targ towarzyski. <clears throat> Wśród, y, powiedzmy, y, protęczowej y, młodzieży prawdopodobnie to jeszcze bardziej zachęci i teraz w piątek i sobotę będzie jeszcze więcej osób, tym bardziej, jeżeli potwierdzi się plotka, że y, na miejsce Mentzena ma wejść Maja Staśko. Jeżeli tak, to to tylko pokazuje, jaka jest hipokryzja, tak? Ale jeżeli by doty... Ciekaw jestem, co by było, gdyby, mm, dajmy na to, jak, jakąś osobę lewicową, nie wiem, powiedzmy, że yy, tako, taką analogiczną imprezę robi Włodzimierz Czarzasty, tak? I dlaczego o tym mówię, to, za, yy, to teraz tak. Mm, wszystkim osobom z Konfederacji mówi się o nich, że to są, wiadomo, że są prorusy, ruskie onuce, bla, bla, bla. Wiecie, takie typowe, typowe szkalowanie z dupy, bo nie ma się argumentów, nie? Mimo że tak naprawdę nie trzeba daleko tych argumentów szukać, żeby co niektórych zaorać. Tylko szkoda, że wprowadza się takie do zwykłych wyzwisk, ale do rzeczy. Wmawia się im, że są e, prorosyjscy, tak? Podczas gdy marszałek Czarzasty otwarcie mówił, nie, że Armia Czerwona, czyli Ruscy, nas wyzwolili, tak?
Że ten, yy, że ta komuna, można by powiedzieć, że w pewnym sensie sowieckie, niewolni- yy, sowieckie niewolnictwo to było wyzwolenie, tak? <clears throat> Mówi o tym otwarcie, czyli jakby nie patrzeć, wpasowując się w kanon lewicy, też jest taką ruską onucą, nie? I teraz tak, co by się stało, gdyby Nocny Targ Towarzyski zaprosiłby Czarzastego, a za chwilę by odwołał? Wiecie, co by się stało? Zacząłby się na całej lewicy, na całej opozycji i tak dalej, komple- taki srogi kwik, że, yy, że jak to tak, że wolny rynek to gówno i takie, wiecie, by się zaczęło, nie? Że trzeba to uregulować, że nie powinno się nikomu odmawiać i takie tam pierdolety, nie? A tymczasem yy, i wiecie, i tutaj też yy, wskazywali, yy, powiem tak, widziałem jeszcze swego czasu yy, nawiązanie tutaj tej sprawy, nie chodzi nawet o web, tylko o bana Konfederacji na Facebooku. I zwróćcie proszę uwagę, yy, co jedna osoba na ten temat mówiła. Dobra, nie mogłem znaleźć yy, w materiale źródłowym, więc yy, posłużę się filmem, który swego czasu już oglądałem. Jeżeli chodzi o tego bana, to posłuchajcie, co mówi o tym redaktor Mazurek, który za bardzo za Konfederacją nie przepada. Wsłuchajcie się uważnie.
Bardzo bym się na to oburzył. Gdyby nie fakt, że tak z trzy lata wcześniej to sami posłowie Konfederacji mówili, że to w sumie tak powinien ten świat wyglądać, że jak nie chcesz kogoś u siebie, to go nie będziesz miał.
I tu się wreszcie z tobą nie zgodzę zupełnie szczerze.
No i brawo. Pamiętasz sprawę e, drukarza, który nie chciał drukować dla geja?
Tak, i w Stanach Zjednoczonych cukiernika, który nie chciał dla małżeństw gejowskich robić ciasta i tak dalej.
I powiedzieli, no i dobrze.
Ja wiem, tylko że widzisz, <clears throat> tam był wolny rynek, bo drukarni, bo cukierni jest mnóstwo. A tu nie ma wolnego rynku. Facebook jest monopolistą i to światowym monopolistą. W Stanach Zjednoczonych, mój drogi, w ojczyźnie wolnego rynku, i to nie teraz, tylko sto lat temu wprowadzono ustawy antytrustowe w wolny rynek, rozbijając monopole.
To jeszcze nie o to chodzi, ale za chwilę będzie ważny, ważna kwestia. O.
I nie robiło tego dlatego, że postanowiło zostać państwem socjalistycznym, bo wtedy nikt takich głupich pomysłów nie miał, tylko właśnie po to, żeby ratować wolny rynek. Moim zdaniem to, co robi Facebook, jest przejawem kontroli wielkiej, wielkiej korporacji nad kolejnymi obszarami życia.
O. Słuchajcie. Jeszcze kawałek.
To, że oni wiedzą, gdzie my teraz jesteśmy, to jest jedna rzecz.
Jeszcze nie to.
Ale oni chcą nawet decydować o tym, co my czytamy, co my mówimy, co my myślimy. To samo spotkało prezydenta Trumpa. I mówię to teraz <clears throat> jako człowiek, który z Konfederacją raczej drze koty niż, niż im kadzi.
Słuchajcie, to jest ważne akurat.
Ale to jest absolutny skandal. To jest atak na wolność słowa, na taką podstawową zupełnie wolność słowa. Strona Konfederacji nie została zbanowana, bo było tam jakieś hardkorowe porno, bo nawoływali do przemocy, bo robili jakieś inne straszne rzeczy, bo, bo jakichś terrorystów tam promowali.
To jest ważne.
Nie. Nie. Gdyby zresztą promowali terrorystów byle czerwonych, to mogliby tam sobie spokojnie dalej być.
No, dokładnie.
Strona została zbanowana, bo ktoś uznaje, że antyszczepionkowcy, bo coś tam i tak dalej. Stary, no ja nie jestem antyszczepionkowcem, ale ci ludzie mają prawo się wypowiadać.
W zasadzie
Dobra. Słyszeliście, o co tu chodziło? I to jest właśnie to, że... Sorry. Wybaczcie, musiałem odebrać telefon. Ale teraz tak. Zwróćcie uwagę na to, co Mazurek powiedział. Drze koty z konfiarzami, ale uważa mimo wszystko, że powinni mieć swobodę wypo- swobod- że powinni mieć swobodę wypowiedzi, tak? Mimo wszystko. To było w nawiązaniu do tego bana Konfederacji, tak? I co? Dlaczego wszyscy nie mogą mieć takiego podejścia, właśnie które ma Mazurek? Rozumiecie, o co tu chodzi? Kwestię piekarzy czy drukarzy nie miał problemu, bo po prostu można było wybrać alternatywę, tak? W kwestii Facebooka, który jest monopolistą, no to już jest inna sprawa. Ale powiedział wprost, nie zgadza się z nimi, ale uważa, że powinni mieć swobodę wypowiedzi. I tak naprawdę redaktor Mazurek jest zwolennikiem wolności słowa. Takiej prawdziwej, a nie gadaniem, że pod tytułem dopóki mnie to nie urazi. To, co na przykład dzieje się tutaj, tak? Oni się tutaj obawiali, że będzie problem, że będzie wysyp hejtu ze strony właśnie konfiarzy, tak jak tutaj było na Google. Postanowili zamknąć ocenianie na Google w cholerę, żeby nie zrobił się większy wysyp tych jedynek. A tutaj, po tym jak trosze zrobiła się mała imba, najprościej mówiąc, no to spójrzcie, nie? Co niektórzy przybijali piątkę z targiem, niektórzy się odklejali. Tak to, tak to wygląda. I tutaj co... I tutaj niestety, ale pomimo tego, że mają prawo nie zgadzać się z Mentzenem, jeżeli na początku się zadeklarowali, że dotrzymają zobowiązań, powinni to zrobić. A nie, że teraz wymyślają sobie jakąś durną wymówkę pod tytułem błędu komunikacyjnego. Jakby oni nie wiedzieli, kim jest Mentzen. Bez kitu. To jest dla mnie naprawdę, to jest dla mnie mało wiarygodne. Powiedziałbym, że to jest jakaś głupia wymówka tylko po to, żeby nie spadła na nich fala hejtu, że oni nagle z dupy to zrobili, tak? Bo prawda jest taka, że gdyby wyszło tak naprawdę, że z dupy po prostu to zrobili, nie mieli żadnego jakiegoś powodu, no to najzwyczajniej w świecie większość osób, które teraz też gada, że e, wolny rynek, to się, to się dziwicie, tak?
też by tak naprawdę mm, by się masowo oburzyli. Tak więc no sorry bardzo ludzie z targu towarzyskiego, ale żeście sobie strzelili w kolano i jeżeli co niektóre osoby będą uświadomione, że będziecie zwolennikami wyłącznie tęczowych ludków, a nie osób też po drugiej stronie, no to zmniejszy wam się pula klientów. A jeżeli zmniejszy wam się pula klientów, to powiem szczerze, będę pierwszym, który was wyśmieje, jeżeli zrobicie zbiórkę na opłacenie rachunków i pracowników. I mówię to całkowicie poważnie. Nie jestem, nie jestem za czymś takim, że jeżeli ktoś się deklaruje, nagle mówi, że sorry, ale nie. Bo nie podobasz nam się. No to wiecie, no to po jaką cholerę się na początku zgadzali? Tak? Tutaj się to rozchodzi. Ech, rozgadałem się troszkę na prawie pół godziny, ale wydaje mi się, że było to tak naprawdę potrzebne. No nic, trzymajcie się cieplutko. No i do następnego.